Cześć, z tej strony samoride.pl i dzisiaj pokażę wam moje trzy nowe znaczki samochodowe, które kupiłem za 60 zł, czyli za 15 euro na złomowisko samochodowe. I no, zaczynamy. To jest znaczek od Volvo. Bardzo mi się podoba i zawsze chciałem mieć znaczek od Volvo. To jest w ogóle mój pierwszy znaczek od Volvo. Czemu wyrwałem? Bo zawsze chciałem znaczek od Volvo i chcieli go też rozwalać, bo widziałem go na kontenerze, gdzie oni chcieli tego samochód rozwalać. I no, ja się spytałem, czy mogę wyrwać znaczek i oni mnie i oni mi powiedzieli, że mogę wyrwać. I no, wyrwałem to. Byłem bardzo szczęśliwy, że mam. Dokładnie to jest od Volvo V40 Kombi. I no, z grilla to jest w ogóle. To tu mamy znaczek od Lanci. Też mój pierwszy znaczek od Lanci. Też zawsze chciałem, bo mam kluczyk od Lanci. Albo klucz od Lanci. I dodatkowo chciałem też znaczek od Lanci mieć. I dlatego też wyrwałem. I no, też kupiłem sobie. I to jest znaczek od Mitsubishi, srebrny. To jest mój drugi znaczek od Mitsubishi. No, mój drugi znaczek od Mitsubishi to jest. I on podoba mi, czyli srebrne znaczki od Mitsubishi podobają mi więcej niż te czerwone znaczki od Mitsubishi. To jest mój pierwszy znaczek od Mitsubishi, który ja dostałem, który ja wam też tu zaprezentowałem. Ale ten srebrny mi trochę więcej się podoba. I problem jest tylko jedno, że ten srebrny znaczek jest trochę mniejszy od tej czerwony znaczek. I no. Ale najważniejsze jest, że mam. I no, czyli mój pierwszy znaczek od Volvo, mój pierwszy znaczek od Lanci i mój drugi znaczek od Mitsubishi. Ja chciałem go zawsze mieć, bo podobają mi te znaczki od Volvo i te samochody też. Go chciałem mieć tylko, bo miałem klucz od Lanci i dodatkowo chciałem też znaczek mieć, a on podobał mi się, czyli wziąłem, bo zawsze chciałem takiego srebrnego, emblemat od Mitsubishi mieć i no. To były moje trzy nowe znaczki samochodowe, które kupiłem za 60 zł na złomowisko samochodowe i no. Cześć.